Siemanko, z tej strony Kira, a to kolejny odcinek z Minecrafta. Jak widzicie, to bydle stoi na fundamentach mojego domu. O, i tam jeszcze mały stoi. Tak, moi drodzy, jak mówiłem, wziąłem się trochę do roboty z domem. I nagrywałem całego początku budowy. Z budowy będę starał się wypierparaj mi stąd. Jak już widzicie, fragment domu jest już zrobiony. Ja muszę tego zarżnąć go tylko. Dziękuję. Widzicie, fragment domu jest zrobiony. Może wejdźmy sobie do środka. Na razie jeszcze dużo nie jest. Zrobiłem tylko maluśki fragmencik pięterka. Piętro nie będzie takie duże jak dół cały. Piętro będzie trochę inaczej wyglądać. Mam pomysł dobry na piętro. Będzie fajny balkon, gdzie będę mógł stawić panele słoneczne. No do tego też dużo czasu. Oczywiście to na zwierząt mi ciągle tu chodzi. Kurwa, znowu struś. Sandstone, co ja robiłem? Robiłem szkło. Musiałem sobie przypomnieć w ogóle, jak się robi szkło. Całe panele. Oczywiście nie grałem w tyle w Minecrafta, się zapomniało. Diamencik wykorzystany na diamentową łopatę. Trochę tego piasku już poszło. Jeszcze pójdzie dużo więcej, ale piasek to zbieram poza odcinkiem, bo przecież to by było w cholerę nudne. Nie. Krótka przerwa była. Zastanawiam się, z czego zrobić kurwa. I ruszmy tego kurwa. No chodź, no chodź. No chodź na solo. O kurwa. <laughs> Aaaa! On mnie goni! Ty chamie! Łopatą przez łeb i dziękuję. Nie się skończył, cholera. Tak, zastanawiam się tylko, z czego zrobić podłogę. Ja zrobię Jungle Wood. Z desek, zwykłych desek. Podłogę pięterka. Bo już chciałem się tam powoli wprowadzać do tego domu. Tak, jeżeli słyszeliście cokolwiek, to przepraszam, ale mój pies zaczął odpierdalać w momencie, kiedy ja nagrywam. On kocha momenty, on wybiera sobie idealne momenty. Jak ja nagrywam, to on przeszkadza. Jak ja nie nagrywam, on śpi. Dobra, zróbmy sobie miecz na wszelki wypadek, bo tu przecież tego wszystkiego chodzi od groma.
I pójdziemy sobie do dżungli, the jungle. Pójdziemy sobie pozbierać trochę drewna. Drewno się nam przyda. A patyki to kto weźmie? Dobra, tu mamy patyki na szczęście. Zrobimy sobie kulturalnie sikierkę diamentową. Będziemy zaraz srać tym drewnem. Sandstone'a się ustawimy. Aksa też. Kurwa, na zawał zejdę przez was. Tak, jak widzicie, jeszcze nie mamy... Kurwa, sklep zoologiczny otworzymy, no ja pierdolę. Jak widzicie, jeszcze wyjścia żadnego nie zrobiłem, więc trzeba przejść wodą. Spadaj, slime. Idziemy nazbierać sobie trochę drewienka, tylko że na chwilę włączymy sobie cheat moda. Magnes. Pyk. Recipe mod. Ten magnes, powiem wam, naprawdę jest przydatną rzeczą. Jak zaraz zobaczycie, jak znacie pewnie moda Treecapilatora, więc wiecie, jak to wygląda, jak to działa. Zobaczycie, znaczy sami powinniście wiedzieć dobrze, jak ciężko jest nieraz zebrać calusieńkie drzewo. A w tamtę stronę odkryłem bardzo fajną rzecz z kolejnego moda o nazwie Battle Towers. Szkoda, że niestety na tej wersji Minecrafta Battle Towers to jest jeden wielki shit. No renderuj się szybciej, renderuj się. Oj, tam jest Battle Tower, dwa Battle Towery mamy, więc będzie trzeba w którymś odcinku pójść do Battle Towera, ale tam dalej widzę dużo ciekawszą rzecz. Jeżeli widzicie, tam dalej mamy latającą wyspę. Oczywiście tylko, że świat się nam nie chce dogenerować. Tam gdzieś jest latająca wyspa. O! Statek! Tak, to jest też z modu Better Dungeon. Statek nam się wygenerował obok. Rzeczywiście, po co ja miałem wziąć jedzenie? No po co? Statkiem zajmiemy się później. Ślimak. Statkiem nie będziemy się teraz zajmować, teraz nam jest potrzebne drewienko, żeby zrobić podłogę. Wam pokażę moją koncepcję, jak będzie mniej więcej wyglądać balkonik, jak ja to chcę zrobić, żeby jak to wyglądało.
Co my tu mamy pod domem? Bo oczywiście świat się nie chce dogenerować, to patrzmy sobie szybciutko. Tam jest ładne skupisko jaskiń. No tu niestety nic nie ma takiego. Blisko. Do dżungli też będzie trzeba się wybrać, poszukać świątyni. No to na to przyjdzie czas, moi drodzy. Oczywiście znowu nie spojrzałem na zegarek, o której zacząłem nagrywać i znowu nie wiem, kiedy minie 15, może 20 minut. Nice. No, pozbierajmy sobie to drewienko. O, o. Kotek! Kotek się wkurwił. Au! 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 Nie. Zły kociek. No jeszcze noc się robi, niedobrze. Tam widziałem drzewo z Thaumcraftu niebieskie, które też będzie trzeba później, już później pójść. Drzewa z Thaumcraftu później wam wytłumaczę, jak zajmiemy się Thaumcraftem, później wam powiem, do czego te drzewa są użyteczne, do czego są przydatne. Dobra, wystarczy tego drewna, spadamy stąd. Chodź tu proszę. A, mam 4 jabłka. Niepotrzebnie prosiaka zabijałem. Trzeba stąd spadać jak najszybciej, bo jak mi się tu wilkołaki pojawią, to będzie niedobrze. Mam nadzieję, że ten dom uda nam się szybko zbudować, żeby jak najszybciej pójść i zbierać surowce. Chyba nie do wulkanu, tylko pod ziemię po prostu wpadniemy. Nazbierać trochę surowców, żeby jak najszybciej mieć energię elektryczną. Jednak energia elektryczna, te wszystkie piecyki, to wszystko będzie bardzo przydatne. Ale na razie kładziemy się szybko spać. Kładziemy się spać i idziemy robić podłogę. Trochę sadzonek. Oczywiście mówiłem, że będziemy srać tym drewnem. Dobra, na razie olejmy to. Przeróbmy trochę to drewno na deski. Dobra. A to ciasto już zjedzone jest całe, więc połóżmy sobie ciasto i amciu. Dobra. Amciu, amciu jest. Połączenie sandstone'a i desek. No to ciekawie, powiem wam, wyglądać. Pięterko będzie tak naprawdę tylko po to, aby tylko sobie było. Nie wziąłem sandstone'a. Teraz pytanie, do którego momentu mogę... No właśnie.
i pyk. No i dobrze. Schodki zrobione. Tu będzie trzeba jeszcze podnieść trochę to szkło. Ale tym to się zajmiemy później. To już poza odcinkiem sobie... Czy gdzieś wyjebał creeper? Czy mi tylko wydawało? Mniejsza o to. Szkłem to się już zajmę poza odcinkiem. Nie będę przy was przytapiać. Tam się już przytapia trochę piasku na szkło. Jak powiedziałem, nie będzie jakieś ogromne to piętro, bo nie potrzebuję dużego piętra. Nie. Piętro duże nie jest potrzebne. Za to dół na szczęście jest na tyle duży, że jest dobrze. Tu jeszcze możemy pociągnąć, tam dalej będzie szedł sandstone. Chcę zrobić balkon, aby móc stawiać na nim całą tą maszynerię. Więc piętro będzie się kończyć tutaj, cały ten pokoik. Nie będzie jakiś duży. No bo po co większy? To będzie tylko... Może później powiększę po prostu, żeby enchanting móc tu wsadzić, ale to się zobaczy. Będzie trochę dziwacznie ten dom wyglądać. Dobra, może tak być. Będzie trochę dziwacznie to wyglądać, ale to jakoś się te kształty później fajnie zaokrągli, coś się z tym zrobi. To jest piętro, całe piętro, więc już nie będzie. Bo po co większe? Można się zapytać, na chatni tyle było drewna. Szczerze, nie wiem. Było, przyda się na pewno do czegoś. Pyk, pyk, pyk. Trzeba teraz tu obudować, żeby jakoś ładnie wyglądało. Od razu mówię, ja nie jestem mistrzem w budowaniu jakichkolwiek domów. Ale chyba nie powinno być aż tak źle. Tak. No i teraz jak widzicie, trochę dziwnie to wygląda, gdyż jest tak jakby latające w powietrzu. Tutaj. Najprawdopodobniej tu będą postawione filary jakieś, żeby tak jakoś ładnie wyglądało. Może się cofnę do tej piramidy. Do piramidy? Do piramidy, tak? Tak, do piramidy. I trochę ją rozbiorę.
Bądź zrobię jakieś fajne filary z czegoś innego, żeby to jakoś ładnie wyglądało. Ale nad tym to się zastanawiam trochę później. Jak widzicie, to na razie sama konstrukcja taka bez niczego, bez życia, można by to powiedzieć. Szybciutko zrobimy sobie dwie pary drzwi. Drzwiczki, drzwiczki, gdzie by je tu pierdzielnąć? Dobra, drzwiczki będą wychodzić. Ech. Nic nie mówię. Chamstwo rzeczy martwych. Dobra, drzwiczki będą na tą stronę wychodzić. A tu będzie nad parterem rozpościerał się ogromny balkon, na którym będzie cała maszyneria związana z Industrial Craftem poustawiana do tego. Kurwa, jeszcze dużo czasu. Dużo, niedużo, no po prostu potrzebna jest ogromna ilość materiałów, żeby tą maszynerię jakoś dobrze zrobić. Oczywiście kilofa po co miałem wziąć ze sobą, trzeba zapierdzielać dwa razy. Ci, którzy znają te mody, to wiedzą, że jednak na Industrial Craft jest potrzebna duża ilość materiałów. Kurwa, nie słyszę. No, moi drodzy, tak to na razie wygląda. Jest to dosyć dziwacznie. Więc to by było na tyle w kolejnym z odcinków. Dosyć może nudnym, bo tak naprawdę nic się nie działo. Jedynie tylko trochę zabawy z domem. No jak widzicie, dużo pracy mnie czeka w następnym odcinku. Następny odcinek będzie, jak już dom będzie skończony, bo nie opłaca mi się, szczerze mówiąc, pokazywać wam, jak siedzę i buduję ten dom. Więc dom będzie już najprawdopodobniej w następnym odcinku skończony. Więc to by było na tyle. Trzymajcie się, jak się podobało, zostawcie kciuka w górę, zostawcie komentarz. Trzymajcie się, pa pa.